Co to jest szansa? To w Sianowie Środowiskowy Dom Samopomocy. To miejsce, do którego z wielką radością, wielką ochotą przybywają mieszkańcy naszej gminy, wyjątkowi mieszkańcy. To ci, którzy są najsłabsi, to ci, którzy są poszkodowani tak naprawdę przez los, przez życie, przez zdrowie. To ci, którym potrzeba jak najwięcej naszego serca, naszej pomocy. W naszym przypadku to piękny środowiskowy dom, który w tym roku będzie obchodził pełnoletność. 18 lat to brzmi dumnie, ale 18 lat to także wyzwania, to także to, co staje się dla nas przeszkodą. Co było przeszkodą? Przeszkodą były bariery, przeszkodą były zużyte sprzęty, przeszkodą był mały metraż. Udało się. Dzięki środkom pochodzącym z Ministerstwa Rodziny i wielkiemu wsparciu Urzędu Wojewódzkiego w Szczecinie otrzymaliśmy środki finansowe na poprawę warunków tej placówki. Placówka, która mieści się tak naprawdę w przyziemiu przychodni zdrowia, czyli pozbawiona tego, co nam wszystkim do życia potrzebne, czyli pozbawiona dużych okien, pozbawiona dużej przestrzeni. Okazuje się, że może fantastycznie funkcjonować i w takiej przestrzeni. Nasza placówka wprawdzie skierowana jest do szeroko rozumianej grupy osób niepełnosprawnych, bo są to osoby ze sprzężoną niepełnosprawnością, a także z niepełnosprawnością zaburzeń psychicznych i upośledzeń. Tym razem po raz kolejny i bardzo dobrze skierowaliśmy naszą uwagę do osób z tą szczególną niepełnosprawnością, niepełnosprawnością sprzężoną, czyli taką, która ma ogromne wymagania opiekuńczo-terapeutyczne. Zespół terapeutów, który tutaj jest, fantastyczny zresztą, to osoby, które traktują naszych domowników jak członków rodziny, a przecież o członków rodziny właśnie dba się najlepiej.
To jest właśnie sala, która dzięki pozyskanym środkom z ministerstwa została wyremontowana i zmodernizowana pod osoby niepełnosprawne ze sprzężeniami, które uczęszczają do tej sali. Na początku było ich trójka, teraz mamy piątka, w niedalekiej przyszłości, już za 2 tygodnie będziemy mieć szóstego uczestnika. Dzięki tym środkom udało nam się pozyskać nowe pomieszczenie, tak zwaną salę białą. Biała sala będzie użytkowana przez osoby z wieloraką niepełnosprawnością, które mają problem ze wzrokiem, ze słuchem, na które musimy oddziaływać zmysłami poprzez dotyk, poprzez smak, poprzez wizualizację metodą Snoezelen, czyli udało nam się wygospodarować kącik Sali Doświadczania Świata, gdzie każdy z uczestników będzie miał miejsce do relaksacji, do wyciszenia, jak również do pobudzenia. I cieszy mnie to, że udało nam się powiększyć to pomieszczenie i każdy uczestnik będzie miał takie swoje malutkie miejsce, gdzie będzie czuł się naprawdę dobrze. Wsłuchujesz się w dźwięki oceanu, wirującą wodę, spokojną rafę. Ocean szumi, koi, uspokaja. Czujesz, jak woda okala twoje całe ciało. Jest ci ciepło i przyjemnie. Twoje całe ciało odpoczywa. Jest lekkie, rozluźnione. Ocean koi i uspokaja. Odpoczywasz.
Wprowadzenie w trans z odpoczynku relaksacyjny jest związane również z osobą prowadzącą. Osoba, która wprowadza, musi również mieć w głosie spokój. W ten sposób prowadzi to do wyciszenia osoby, która ma się zrelaksować. Dźwięki wydawane przez kolumnę wodną, rodzaj oświetlenia, muzyka, to wszystko ma wpływ. To jest bardzo przyjemne odczucie, jak się człowiek czuje, jakby był w wodzie taki, no jakby nie był tu, gdzie jest, tak?
Zauważamy, że każdy uczestnik ma inne potrzeby i przy opracowaniu programów, które przygotowujemy jako zespół terapeutyczny, stawiamy na każdego uczestnika i rozpatrujemy jego różne możliwości i chcielibyśmy, aby te plany aktywizacji postępowania terapeutycznego były bardzo zindywidualizowane.
Lubię ten spokój, to relaksujący ten dźwięk i ten przestrzeń i tą taką ciszę, taką muzykę taką fajną.
Każdy element, każdy sprzęt był typowo dobierany pod naszego uczestnika. Znamy już ich bardzo długo i tylko po długiej weryfikacji przebywania z nimi wiemy, czego tak naprawdę potrzebują, a nie są w stanie nam o tym powiedzieć.
To, że powstała tak zwana biała sala, to tylko dodatek przecież do codziennego trudu tego zespołu, bo nasz dzień nie polega na tym, że leżymy na tych łóżkach i przyglądamy się tylko, czy pięknie nam się świeci, czy płyną obrazy, czy bańki mydlane fruwają dokładnie w sposób, jaki chcemy. Trud pracy tych opiekunów, tych terapeutów to zabiegi pielęgnacyjne, to higiena osobista, to karmienie podopiecznych, to także i przede wszystkim okazywanie im zainteresowania i ciepła. Cieszymy się bardzo, że po tak długiej przerwie, że w okresie pandemii udało nam się wykorzystać czas zawieszenia placówki na to, żeby zmienić jej oblicze, na to, żeby zmienić jej wyraz, obraz, żeby stworzyć klimat bardziej domowy. Piękne nowe podłogi, piękne ściany, piękne wyposażenie i to wszystko, co powoduje, że przecież chodzi tylko albo aż o to, aby ten dom był bliższy niż był kiedyś.